O bądź nam pozdrowiona, Jadwigo święta Pani. Dziś ziemia śląska Tobie wierna, serca niesie w dani. Dziś ziemia śląska Tobie wierna, serca niesie w dani. O chciej pobłogosławić to staropolskie plemię, my wiernie pieśnią wielbić, sławić będziem Twoje imię. My wiernie pieśnią wielbić, sławić będziem Twoje imię. Jak świtu złote blaski Twe serce tu jaśniało, Ty w nasze serca ześlij łaskę, by jak Twe kochało. Ty w nasze serca ześlij łaskę, by jak Twe kochało.
Boże, otwórz na usta na chwałę spraw Twoich, w których jesteś cudowny zawsze w sługach swoich. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Słowo po całym świecie zabrzmi okrzykami, księżnę świętą Jadwigę ogłoś pochwałami. Ona rodu godnością wielce jest wsławiona i z różnymi dworami książąt spokrewniona. Już od samej młodości cnotami jaśniała i doskonałościami swymi przyświecała. W całym swym ziemskim życiu pobożny przykład siebie wszystkim zostawiła. O księżno, wzorem Twojej świętości, ukaż nam drogę doskonałości. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Śląskiemu za mąż dana była Henrykowi, piastowskiemu książęciu, wielkiemu wodzowi, a gdy siedmioro dzieci Ku innym celom wówczas swe oczy zwróciła, małżonka nakłoniła do wstrzemięźliwości, z nim śluby uczyniła do zgonnej czystości, w których przez lat 30 anielskiej niewinności. Święta Jadwigo, prosimy Ciebie, módl się za nami, byśmy byli w niebie. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Święta Jadwiga chociaż wielką księżną była, na wysokim godności stopniu zostawiła. Cicha, pokorna i skromna ukazała wzory głębokiej pokory, wrzody chorych i sióstr trzebnickich chusty, i ławki i progi, i gdziekolwiek kapłańska noga kiedy stała, pokorna księżna takie miejsca całowała. Pan kieruje pokornych ku sprawiedliwości, a cichych poucza o swoich drogach. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze. Błogosławmy Panu, Bogu chwała, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy.
I równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Na twardym łożu zawsze ciało umartwiała i snu i mięsnych potraw sobie odmawiała, najczęściej boso w zimie. Włosienicą ciało przykrywała i grubym pasem boki często krępowała, gardząc wszelkimi trunkami, czystą wodę piła, która na oczach wielu wino się zmieniła. Służmy w pobożności i umartwieniu po wszystkie dni nasze. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Jak była na początku i zawsze i nie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Za towarzyszkę miała cnotę cierpliwości i z ochotą znosiła wszelkie przeciwności. Wybrała ciężką drogę, krzyżami znaczoną, najlepszą była matką i przykładną żoną. Będąc posłuszną Bogu, z wszystkim się zgadzała, śmierć dzieci jak i męża dzielnie przeżywała. Gniew jej niewieścim sercu. Lecz każdy biedny człowiek sprawa, byśmy uczyli się cierpliwości i zawsze zgadzali się z wolą naszego Ojca. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Rozmowa z Bogiem zawsze serce rozgrzewała, jasność bijąca z twarzy ducha olśniewała, dnie przedłużając w noce. Zbliżała się do Boga swymi modlitwami, mękę Pana naszego niezwykle ceniła, tak z krzyża Zbawiciela świętość się zrodziła, a Chrystus swym miłosierdziu. Rozgrzej nasze serca, niech w modlitwie nie ustają, a miłosierdzie Boże zawsze wychwalają. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Przez żywą wiarę i miłość Pana Boga czciła, czyniąc zaś dobro ziemskie, bliźniemu służyła, a na ziemi trzebnickiej. Aby tu zawsze kwitła Chrystusowa chwała, chorzy więźniowie bezdomni. Ratunku i pomocy Matką była dla ubogich, a dwom nawet skazańcom. Błogosławiony człowiek, który myśli o biednym. Pan go ocali w dniu nieszczęścia. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Dar proroctwa od Boga także otrzymała, wszystko też się spełniło. A oświecona duchem Najświętszej Światłości, wiedziała, kiedy Bóg ją przyjmie do wieczności. Święci z nieba na ziemię z poselstwem przybyli. Jadwigę księżną Śląska Chrystus wziął do siebie. Służebnica Twoja, Panie, cieszy się pośród zbawionych. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Z pokłonem Jezu Chryste ofiaruję Tobie te godzinki ku większej czci Twej i ozdobie. O, przyjmij je łaskawie. O Jezu miłosierny, byśmy na wzór Jadwigi i z nią, i ze świętymi Jadwigo, naucz nas pod krzyżem Pana stać i przyjąć Jego moc. Jadwigo, naucz nas. Jadwigo, naucz nas. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię. Przyjdź swojej mocy i sile.
Przyjdź swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź jako mądrość do dzieci, przyjdź jak ślepemu wzrok. Przyjdź jako moc mej słabości, weź wszystko, co moje jest. Przyjdź jako moc mej słabości. Przyjdź jako źródło pustyni, z mocą swą do naszych serc. O, niech Twa moc uzdrowienia
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Siostry i bracia w Chrystusie Panu. Dzisiejsza uroczystość, wielka uroczystość zesłania Ducha Świętego, tak na dobrą sprawę, ona bardzo ściśle łączy się ze zmartwychwstaniem, z wniebowstąpieniem. Jeden z wielkich, wielkich świętych, jeden z ojców Kościoła, Bazyli, powiedział o Duchu Świętym kiedyś tak, że czym dla oka jest światło, tym dla mnie jest Duch Święty. Bez światła